Gdzie płynie strumyk zwolna. No. Także chyba w tym sezonie do wody tutaj nie wejdę, trzeba idzie na inną plażę. Ale inne plaże też już były na kanale, także tak wygląda Patong, a później to leci wszystko do środka. Mieszanka ścieku z opadówką. Tu są jakieś sieci wyłapujące największe brudy. Mimo wszystko to wszystko ląduje w morzu za chwilę. A później się w tym kąpiemy. Nie ma znaczenia, już na szczanę, <laughs> zanim tam wejdziecie. <laughs> Nara, gitara. A oto jeden z powodów, dla których Pathong Beach nie jest najlepszą opcją, jeśli chodzi o kąpiele <laughs> i czystość. To proszę zobaczyć. Cały ten ściek, który się ciągnie aż tam, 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 tam przez pół miasta. Prawdopodobnie jest tu wszystko. Zobaczyć, jaka czyścioszka. No nie jest to woda opadowa, tylko po prostu zwykłe szambo. Albo oczyszczalnia działa, albo nie działa, albo w połowie działa. A później to wszystko wylatuje do wody. Jakieś dwieście czy trzysta metrów od miejsca, w którym wszyscy się kąpią. Jak zrobią oczyszczalnię, to i może. Nie muszę mówić, jak to pachnie tutaj, nie? Każdy wie, jak szambo wybije, <laughs> bo jakaś kanaliza. Także tak wygląda Patong. Może później pokażę, jak to wpływa do oceanu. Idę, bo śmierdzi. Jak widać, jak widać, jak widać, ściek dalej płynie. Dotarłem do miejsca, w którym się kończy. Żeby mnie tylko nic tutaj nie szepnęło. Szybka akcja. Skąd wiem, że to śnieg? Bo go czuję. I on sobie tutaj spokojnie <laughs> chodzi do morza, proszę bardzo, <laughs> nawet punkt widokowy. Jakby nie było. Piękny syf. A główna plaża na Patongu tam, gdzie wszyscy się kąpią. Pięknie się wymiesza, zabebła. Przypływ przemiesza, odpłynie, przypłynie. I jest dobrze, jak on, ale śmierdzi. Niesamowicie. I tak to wygląda. Dlatego Patong nie jest najlepszym miejscem do kąpieli, ale do imprezowni i jedzenia jak najbardziej. Inne plaże były pokazywane. Nara.